I wojewody lubelskiego na uchwałę Rady Miasta Lublin, sala rozpraw 2.
Dzięki.
Dzień dobry, proszę o zajęcie miejsc, proszę usiąść.
Dobry.
Dzień dobry. Oczywiście. Jak najbardziej. Mogą panowie usiąść. Proszę o zajęcie miejsc. Zostanie rozpoznana sprawa ze skargi wojewody lubelskiego na uchwałę Rady Miasta Lublin w przedmiocie zmiany studiów uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego w zakresie tzw. Górek Czechowskich. Na dzisiejszą rozprawę stawili się w imieniu wojewody jego pełnomocnik,
Dominika Matras, pełnomocnictwo akt sprawy.
w imieniu organu także jego pełnomocnik
Jacek Jaworski, radca prawny, pełnomocnictwo w aktach sprawy.
oraz stawił się prokurator krajowy.
Przemysław Supiński, prokurator Prokuratury Okręgowej w Toruniu, delegowany do Prokuratury Krajowej.
Proszę o wyłączenie dźwięku, komu dzwoni telefon lub gra. Komu to z Państwa dzwoni?
Przepraszam, no i to właśnie mnie, a ja go dopiero co wyłączyłam po prostu, wiesz.
Proszę go wyciszyć.
Ja go w ogóle całkiem wyłączę, bo ja nie wiem, co on chce.
To proszę wyłączyć. W aktach sprawy znajduje się pismo pełnomocnika organu z dnia 29 grudnia 2022 roku. Z treści pisma wynika, że zostało ono przesłane zarówno pełnomocnikowi wojewody, jak również prokuratorowi. Czy Państwo otrzymaliście to pismo i zapoznaliście się z treścią?
Tak.
Ja informuję obecnych, że sprawa <clears throat> niniejsza była już w ubiegłym tygodniu przedmiotem wstępnej narady sądu. Krótko okoliczności tej sprawy przypomni sprawozdawca pan asesor.
No, sprawa oczywiście jest powszechnie znana, już trzeci raz będzie rozpoznawana przez tutejszy sąd, zatem króciutko co do zarzutów skargi. No, w skardze wojewoda lubelski podnosił, że gmina, uchwalając studium w sposób dowolny i nieuprawniony, wbrew przepisom ustawy o planowaniu przestrzennym i przepisom konstytucji, naruszyła swoje władztwo planistyczne, nie wyważyła interesów prywatnego i interesu publicznego, przyznając prym interesowi prywatnemu na rzecz dopuszczenia zabudowy na terenie spornych Górek Czechowskich, nie uwzględniła licznych protestów mieszkańców, a tym samym mieszkańców, którzy w trosce o dobro i stan środowiska oponowali przeciwko tej zabudowie. Zdaniem wojewody lubelskiego takie działanie narusza obowiązujące przepisy prawa, w tym władztwo planistyczne gminy i zasadę proporcjonalności. Odnosząc się natomiast do tych zarzutów, prezydent miasta Lublin, występując w imieniu Rady Miasta Lublin, wskazywał, że zaskarżone studium jest aktem, co prawda wiążącym przy tworzeniu planu miejscowym, jednakże jest aktem dość mocno ogólnym. Nie określa w sposób szczegółowy parametrów dopuszczalnej zabudowy, co będzie dopiero określane w planie miejscowym. Podkreślał ponadto, że oczywiście przeciwko dopuszczeniu zabudowy na terenie Górek Czechowskich była znaczna część mieszkańców, dokładnie 1800 podpisów przeciwko zabudowie, natomiast podkreślił, że za przyjętymi rozwiązaniami czy proponowanymi rozwiązaniami wypowiadała się znacznie większa ilość mieszkańców, a zatem nie można mówić, że te interesy były jednostronne. Ponadto organ, odpowiadając na zarzuty, wskazał, że przeznaczył jedynie część wnioskowanego pod zabudowę terenu, ograniczając zabudowę. Pozostałą część objął natomiast formą ochrony w postaci zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Górki Czechowskie. Dodatkowo podnosił, że organy uzgadniające i opiniujące nie wyraziły negatywnych opinii co do możliwości takiego zagospodarowania terenu. Co więcej, projekt studium był prezentowany i dyskutowany na 14 otwartych spotkaniach, gdzie każdy zainteresowany mógł wyrazić swoje stanowisko i opinię, a poza tym na tym 15. takiej nadzwyczajnej sesji także udział czynnika społecznego w debacie nad kształtem tego studium został zapewniony. Także Po raz pierwszy rozstrzygając sprawę Wojewódzki Sąd Administracyjny w Lublinie wyrokiem z 15 grudnia, wyrokiem z, przepraszam bardzo, 30 grudnia 2019 roku, sprawa 602/19, stwierdził nieważność zaskarżonej uchwały, zatem uwzględnił skargę wojewody co do spornego terenu. W ocenie sądu podstawę ku temu stanowiły nie zarzuty skargi, lecz dopatrzona się przez sąd sprzeczność pomiędzy częścią tekstową a częścią graficzną tego studium. Sąd wywiódł bowiem, że tereny oznaczone w części graficznej są jako przeznaczone pod zabudowę, nie odpowiadają części tekstowej, która te tereny spod zabudowy wyłączała. Z argumentacją sądu nie zgodził się Naczelny Sąd Administracyjny, który wyrokiem z 17 lutego 2021 roku 2 SK 977/20 uchylił orzeczenie sądu pierwszej instancji, przekazując mu sprawę do ponownego rozstrzygnięcia. Sąd Naczelny nie podzielił zarzutów sądu pierwszej instancji co do sprzeczności pomiędzy częścią tekstową a graficzną studium. Wywiódł, że obie te części są ze sobą spójne i logiczne, a tym samym nie było podstaw do stwierdzenia nieważności tego planu. Kolejny raz, rozstrzygając sprawę, Sąd Wojewódzki wyrokiem z 15 grudnia 2021 roku, tym razem z uwagi na upływ czasu nie mógł już stwierdzić nieważności tej uchwały, więc stwierdził jej niezgodność z prawem. Tutaj zdaniem sądu doszło do naruszenia zasad sporządzania studium poprzez to, że organ planistyczny oparł się na nieaktualnych opracowaniach dotyczących opracowaniach środowiskowych. Chodzi tutaj w szczególności o ekofizjografię. Zdaniem sądu ona była nieaktualna. Ona była nieaktualna z dwóch powodów. Po pierwsze, że były w toku prace nad nowym opracowaniem, a po drugie, że jej nieaktualność wynikała z tego, że w opracowaniach tych podnoszono wcześniej zagospodarowanie terenu w części pod rezerwat przyrody, natomiast w projekcie studium odstąpiono od tego pomysłu, co czyni to zdaniem sądu to opracowanie nieaktualnymi.
Tej argumentacji nie podzielił Naczelny Sąd Administracyjny drugi raz się zajmując sprawę, mianowicie wyrokiem ostatnim 24 listopada 2022 roku uchylił to orzeczenie i stwierdził, że sąd pierwszej instancji popełnił błąd, uznając, iż te opracowania przyrodnicze są nieaktualne. W pierwszym z wyroków wydanych przez NSA sąd ten bowiem kompleksowej dokonał analizy całego materiału, całej dokumentacji sprawy, całego materiału i nie stwierdził, aby ta dokumentacja była w jakiś sposób nieaktualna. W związku z tym sąd nie miał podstaw do uznania, iż tak jest. Sąd ten uchylił, jak powiedziałem przed chwilą, orzeczenie pierwszej instancji, przekazał do ponownego rozpoznania, także sprawa w związku z tym zawisła po raz trzeci przed sądem. Tak? Pokrótce przebieg postępowania do momentu dzisiejszego wyroku.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu pełnomocnikowi strony skarżącej.
Utrzymuję stanowisko zawarte w skardze. Wnoszę o stwierdzenie niezgodności z prawem przedmiotowej uchwały w części obejmującej działki graniczne składające się na obszar tzw. Górek Czechowskich. Dziękuję.
Czy dokładnie przy treści tych samych zarzutów skargowych, które były pierwotnie sformułowane?
Tak, treść została sformułowana
Także po rozstrzygnięciach Naczelnego Sądu Administracyjnego?
w takim samym zakresie.
Rozumiem. Stanowisko pełnomocnika organu, proszę.
Wysoki Sądzie, ja wnoszę o oddalenie skargi wojewody, przesądzenie kosztów zgodnie z przepisami i moje uzasadnienie zostało przedstawione w tym piśmie z 29 grudnia, więc nie będę go powtarzał. Chciałem tylko zwrócić uwagę na rzecz, która w tym piśmie się nie znalazła, jest zapewne też oczywista, znana z urzędu sądowi, ale na tym przedmiotowym terenie nie mamy do czynienia z rezerwatem. Zgodnie z ustawą o ochronie przyrody to RDOŚ w drodze zarządzenia, które jest aktem prawa miejscowego, mogłoby taką formę ochrony przyrody zastosować. I w chwili obecnej mamy sytuację, gdzie powstał akt w postaci studium, który jest też zgodny z planowaniem na płaszczyźnie wojewódzkiej. I dodatkowo jeszcze chciałem wskazać, że cała ta procedura, w tym wszystkie uzgodnienia i opinie, w tym także z RDOŚ-em, zostały przeprowadzone w sposób prawidłowy, co łącznie z tym uzasadnieniem Naczelnego Sądu Administracyjnego, które stanowi część wiążącego nas wyroku, no, przemawia za koniecznością oddalenia skargi wojewody osoby wnoszę. Dziękuję.
Czy to jest cała argumentacja?
Tak, po to sporządziłem też wcześniejsze pismo, żeby nie powtarzać tutaj teraz.
Rozumiem.
Dziękuję bardzo.
I udzielam głosu panu prokuratorowi.
Wysoki Sądzie, ja popieram skargę organu w tej sprawie, odwołując się do wszelkich stanowisk, które w tej sprawie zostały sporządzone i wygłoszone przez prokuraturę. Wnoszę oczywiście o niestwierdzanie nieważności uchwały, natomiast stwierdzenie jej zgodności z prawem z uwagi na upływ czasu określonego w ustawie. Dziękuję.
Czy innych wniosków formalnych, procesowych strony nie zgłaszają?
Dziękuję, nie składam.
Nie zgłoszę.
Pytanie? Jakieś pytanie?
Dziękuję.
W takich okolicznościach, skoro nie ma innych wniosków od stron, sąd postanawia zamknąć rozprawę. Zarządzam przerwę, odbędzie się narada, a po przerwie nastąpi ogłoszenie orzeczenia. Proszę opuścić salę. Gdyby nagrywający zabrali ze sobą swoje urządzenia na ten czas,
Tak, zabierzemy.
Czy ja mam pan doktor?
No niestety nie można.
będzie je można potem ponownie
Że pan Żuk zanihilował całe mnóstwo uwag składanych przez mieszkańców, których ja mam kopię.
pozostawić.
Pan pełnomocnik też nie ponosi odpowiedzialności za poświadczenie nieprawdy w tym.
No właśnie słyszę.
Ale pójdziemy z tym dalej. No.
No bo...
Ludzie się nie liczą, co tam leżą.
Panie mecenasie,
A niech pan sobie daruje uwagi, dobrze?
Ale proszę darować sobie uwagi w tej chwili.
Ale ja mam kopię tych uwag, które zbierali, które pan Żuk zanihilował.
ja chciałem tylko zapytać, Wysoki Sądzie.
I było słyszałam, że więcej ludzi było za zabudową. A ja mam kopię tego, bo ja to zbierałam.
Sąd zreferował przebieg postępowania w oparciu o stwierdzenia
Iwonko,
A ja wiem, bo ja...
organu. To wie pani, sąd nie ustalał tej okoliczności,
Proszę poczekać do czasu rozstrzygnięcia.
Ale ja mówię do ludzi, nie do sędziów w tym momencie.
Iwonko, nie przeszkadzajmy.
tylko przedstawił tak, jak przedstawił to organ.
Zwracam się do ludzi, nie do sędziów.
A witam pana, panie redaktorze.
Kłaniam się uprzejmie. Dzień dobry.
Pan mecenas nie chce rozmawiać, nie chce rozmawiać z mieszkańcami, nie chce rozmawiać
Nie chciano nas puścić. A co jest w ogóle?
z byłymi działaczami opozycji antykomunistycznej.
Ale ważne mieszkańcy byli i są zainteresowani tematem.
Nie
Ależ pan się spóźnił, panie redaktorze.
chciano nas puścić.
Więcej było za zabudową, niżeli przeciwko.
No właśnie, nie wiem, ale ja
Czyli dalej jest podtrzymywane kłamstwo intelektualne.
mam te wnioski, które pan Żuk zanihilował.
No wszyscy mamy.
Ja je mam, bo ja je składałam.
Prokuratura też ma.
Ja mam kopię.
Prokuratura też ma.
Ludzie, co to za cyrk jakiś?
Wie pan, ile tam ludzi leży?
Cyrk.
To jest nieważne, co my mamy.
To szkoda, że tego już nie ma.
Nieważne są nasze opinie.
Tam leżą ludzie.
Zresztą
Jeszcze to trzymam, chociaż mi to zawala miejsce, ale trzymam.
I tym ludziom nie dać szacunku, to wie pan, to jest nie do pomyślenia.
pamiętajmy, że na wniosek pełnomocnika prezydenta my nie mamy prawa na tej sali głosu zabierać.
To są bohaterowie, którzy walczyli. Tam leży dwóch żołnierzy od Łukasika.
No nie dopuścili towarzystwa, nie dopuścili Fundacji Wolności.
Dlaczego
Andrzej, bo to jest procedura rzeczywista.
A to trzeba pytać tych, którzy wybierali. Mam te czyste sumienie, że akurat tych nie wybierałem.
Znaczy ja w ogóle nikogo nie wybieram.
Ja też.
Mam czysto.
Ja też od lat nie wybieram nikogo.
No nie ma żadnego.
Dzisiaj mogły przemówić tylko takie hasła. Andrzej. Tylko takie rzeczy mogły przemówić.
Do kogo?
Bo na pewno nie jesteśmy w procedurze uwzględnieni jako strona społeczna. No. Więc tylko banery.
Ba, jako mieszkańcy nie znamy pisma procesowego ostatniego złożonego przez pełnomocnika w imieniu pana prezydenta. Czyli odbywa się coś w sprawie mieszkańców, o czym mieszkańcy nie wiedzą. Znowu trzeba będzie wydobywać na podstawie dostępu do informacji publicznej.
No już nie zdążysz, bo to jest ostatnia instancja.
No nie jest ostatnia instancja. Ostatnią instancją jest Pan Bóg.
Co jest?
W świecie tym naszym realnym jest jeszcze Trybunał
Naprawdę.
Sprawiedliwości w Strasburgu, oczywiście, i Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu, i są jeszcze ponadkrajowe sądy, które niekoniecznie
Tak, oczywiście, że jest.
Chodźmy, olejmy to, bo to już chyba nie wiadomo, o co chodzi.
rozliczają w izbach takich czy innych.
Jest TBV.
A no o tym to w ogóle nie mówimy, bo
Ale tylko pytanie, który w tym momencie wojewoda jest stroną? Tamten złożył...
no, na dzisiaj ten, który pełni obowiązki.
Aktualny.
Aha, no to żeby tak.
No ale pani mecenas podtrzymała, pani pełnomocnik podtrzymała skargę, więc
Właśnie aż mnie ten, aż co to mecenas mówi? No już patrzę na niebieski jest, a nie czerwony drugi jak.
na pewno.
Już ten czerwony się jakoś tak zrobił, nawet nie wypowiedział.
Mianowicie sąd orzekający obecnie związany jest ustaleniami dokonanymi we wcześniejszych wyrokach sądu drugiej instancji. W tych wyrokach większość istotnych dla sprawy kwestii została przesądzona, rozstrzygnięta kategorycznie. Sąd nie może ponownie się tymi kwestiami zajmować, a tym bardziej podważać ich prawomocności. Te orzeczenia są prawomocne i są wiążące, także sąd musi obecnie przyjmować ten stan faktyczny i prawny, jaki został tymi orzeczeniami ukształtowany, żeby to po prostu było dla Państwa wszystko zrozumiałe. Tutaj zakres kontroli sądu jest ograniczony. Ograniczony na skutek tego, że wcześniej orzekały w tej sprawie już sądy. W szczególności mowa tutaj o sądzie drugiej instancji.
Także uwzględniając tą okoliczność, sąd obecnie rozstrzygający w istocie zobowiązany jest do uwzględnienia trzech kwestii. Mianowicie ma obowiązek się wypowiedzieć, że w studium nie uwzględniono rezerwatu przyrody na rzecz zespołu przyrodniczo-krajobrazowego, ocenić, czy organ właściwie wyważył interesy pomiędzy interes publiczny z interesem prywatnym i po trzecie, czy nie doszło w procedurze planistycznej <clears throat> do naruszenia tej zasady proporcjonalności wyrażonej zarówno w Konstytucji, jak i w przepisach ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Mając to na uwadze, sąd uznał, że wszystkie te kwestie podnoszone w skardze przez wojewody nie mają uzasadnienia. Po pierwsze, co do spornego rezerwatu. No, trzeba wyjść od tego, że organ, jak wszyscy tu wiemy, działa w ramach władztwa planistycznego. Władztwo planistyczne to nic innego jak swoboda organu w wyborze właściwego rozstrzygnięcia. Dlatego organ zarówno miał prawo ustanowić na tym obszarze rezerwat przyrody, jak też miał prawo ustanowić słabszą formę ochrony tej przyrody w postaci zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Górki Czechowskiej. Musiał jednak swoje rozstrzygnięcie uzasadnić. To uzasadnienie musi znajdować odniesienie w materiale sprawy, proszę Państwa. Ta procedura planistyczna trwała bardzo długo. Tam jest szereg dokumentów przyrodniczych, które opisują dość mocno szczegółowo stan istniejący, stan zagospodarowania i to przyrodniczego, i krajobrazowego, i środowisko tych Górek Czechowskich. Nie ma w aktach sprawy żadnego dokumentu, który nakazywałby, nie uniemożliwiał, tylko nakazywał gminie wybór tej właśnie ochrony środowiskowej w postaci rezerwatu przyrody. Aby wprowadzić jakieś uregulowania w studium, organ musi mieć ku temu podstawy i te podstawy muszą go do czegoś zobowiązywać. Tak jak podkreśliłem, tych podstaw w sprawie nie było. Świadczy o tym zarówno dokumentacja przyrodnicza cała zgromadzona w toku postępowania, jak i uzgodnienia dokonane z właściwymi, kompetentnymi do tego organami. Oczywiście cały teren Górek Czechowskich jest przyrodniczo istotny i ważny dla miasta. Jednakże z dokumentów wynika, że najważniejsze, najistotniejsze elementy tego terenu zostaną zachowane właśnie na tych obszarach wyłączonych spod zabudowy. Tutaj No, wystarczy spojrzeć na tą mapę i dokonać jej analizy, żeby zrozumieć, że te proporcje pomiędzy interesem publicznym a interesem prywatnym zostały wyważone. No przecież mając na uwadze całościowo ten obszar, jedynie zostały przeznaczone pod zabudowę te trzy wysoczyzny, które nie przedstawiają żadnych wartości przyrodniczych istotnych, takich jak te suche doliny i zbocza tych wzniesień. Tutaj na tym czwartym obszarze została mieszkaniowa zabudowa całkowicie wyłączona. Także organ to uwzględnił. Oczywiście, proszę Państwa, sprawa by wyglądała inaczej, gdyby od początku gmina była właścicielem tego terenu. Natomiast właścicielem tego terenu przez dłuższy czas był podmiot prywatny. A jak w takiej sytuacji organ obowiązany jest, nie to, że może, zobligowany jest do uwzględnienia interesu tego podmiotu, interesu przejawiającego się w prawie do zabudowy. Ponadto, no przecież te rozwiązania planistyczne wprowadzone aktualnie nie są jakimś novum. Plan obowiązujący z 2005 roku przewiduje na tym obszarze zabudowę. Jej charakter jest trochę inny, bo tam zwiększeniu uległo w nim zabudowa mieszkaniowa. Natomiast te tereny mniej więcej, nawet w większym stopniu, bo tam chodzi o 8 hektarów, były przeznaczone pod zabudowę. Także no nie można teraz podnosić zarzutu, że teren jak gdyby na nowo został przeznaczony na coś innego niż dotychczas tu było. Ta kwestia już była rozstrzygnięta. Plan z 2005 roku przewidywał to zabudowę. Co dalej? No, przecież organ ważył te interesy. No, nie uległ, że tak powiem, całkowicie wnioskowi właściciela tego terenu. No przecież każdy wie, że zostały wyznaczone tylko 4 obszary, natomiast dwa, które były wnioskowane, zostały, że tak powiem, niedopuszczone do zabudowy i dwa pozostałe zostały obszary ograniczone w tej zabudowie. Także no tutaj widać, że organ próbował pogodzić te interesy. Oczywiście państwo, przeciwnicy zabudowy mogą mieć pretensje, że organ nie uwzględnił w całości. No, uwzględnienie w całości w ocenie sądu nie było możliwe. Nie było możliwe z tych względów, że nie było ku temu podstaw merytorycznych do objęcia tego szerszą ochroną. Także uwzględniając tę argumentację, zdaniem sądu organ nie naruszył zasady tej proporcjonalności i nie naruszył przysługującego mu władztwa planistycznego. No, uwzględnił przede wszystkim aktualne uwarunkowania. Aktualne uwarunkowania, no przecież to w interesie mieszkańców i całego miasta będzie pozyskanie tego terenu przez gminę na własność. No.
Gdyby ten teren pozostawał w interesie prywatnym, no to korzyści dla mieszkańców wydają się zdecydowanie być mniejsze. Także i z tego względu skarga podlegała oddaleniu. W końcu sąd chciałby się odnieść do tych wszystkich pism skierowanych do sądu i za pośrednictwem organu wojewody i bezpośrednio do sądu przez mieszkańców Lublina, już bez wymieniania nazwisk. Oczywiście te dokumenty zostały dołączone do akt sprawy. Dołączone i sąd się z nimi zapoznał. Natomiast muszą Państwo rozumieć, że one nie mogły mieć charakteru dowodowego i nie mogły stanowić podstawy rozstrzygnięcia. Taka możliwość istnieje wyłącznie w sytuacji, w przypadku stron tego postępowania.
Strony odmówiły, Wysoki Sądzie, ja przepraszam, ale strony odmówiły.
Ja rozumiem, dlatego sąd jest związany wyłącznie z stanowiskami sądu. Zaraz przejdę do tego i Państwu to wyjaśnię. Ta skarga była wniesiona przez wojewodę i podstawą jej wniesienia był artykuł 93 ustawy o samorządzie gminy. Natomiast to nie wyklucza, że inne podmioty mają prawo do zaskarżenia tej uchwały. Tylko tu wymagany jest całkiem inny tryb. Taki tryb jest w artykule 101. De facto nawet zakres kontroli ze skargi wojewody jest troszkę węższy niż ze skargi podmiotu indywidualnego wniesionej na podstawie 101. Bo tutaj sąd nie może analizować poszczególnych interesów poszczególnych podmiotów. No bo do występowania w ochronie swojego interesu właściwy jest wyłącznie ten podmiot, którego interes został naruszony. No nie może tu w jego zastępstwie działać jak gdyby wojewoda. Wojewoda oczywiście może podnosić ogólne naruszenie porządku prawnego i poszczególnych przepisów prawa, natomiast nie może wkraczać i ingerować i występować w czyimś indywidualnym zakresie. Dlatego te pisma, oczywiście sąd się z nimi zapoznał i zaznajomił, natomiast one nie mogły odnieść jakiegoś skutku materialnego. Ale tak jak podkreślam, to nie zamyka absolutnie, nie pozbawia ochrony, jeśli osoba ta wykaże interes i dodatkowo, co należy podkreślić, wykaże, że ten interes został naruszony, bo to nie samo wykazanie interesu, musi być wykazane naruszenie, aby skarga była skuteczna. To sąd oczywiście będzie analizował, czy to naruszenie interesu było zgodne z prawem, czy też nie.
Który sąd?
Z tych wszystkich względów skarga w ocenie sądu jako niezasadna podlegała oddaleniu. Jeszcze jednym zdaniem co do kosztów pełnomocnika, no to tutaj chyba lapsus się wkradł, bo przepisy nie przewidują PPSA Przyznania kosztów od organu na rzecz z drugiej strony tutaj nie obowiązuje zasada rezultatu, tak jak w postępowaniu przed sądem drugiej instancji. Także to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i za udział w rozprawie.
Informuję, że ogłoszony wyrok nie jest prawomocny. Na zasadach ogólnych przysługuje od tego wyroku prawo wniesienia skargi kasacyjnej do Naczelnego Sądu Administracyjnego celem ewentualnego wniesienia takiej skargi. W terminie 7 dni od dnia ogłoszenia wyroku można złożyć wniosek o jego pisemne uzasadnienie. W tym przypadku z uwagi na treść rozstrzygnięcia sąd nie sporządzi uzasadnienia wyroku z urzędu, jak bywało to w postępowaniach wcześniejszych, a następnie w terminie 30 dni od dnia doręczenia odpisu wyroku z pisemnym uzasadnieniem wnieść można skargę do Naczelnego Sądu Administracyjnego w Warszawie za pośrednictwem tutejszego sądu. To wszystko.